Pięknie skwierczą. Pora odwrócić na drugą stronę, niech się podsmażą. Już mi ślina cieknie po brodzie. A tobie? <laughs> Nie musisz mieć żadnych dyplomów, żeby to zrobić. Łatwy przepis. Szybciutko. Fajny obiadek będzie. Szparagi już pyrkają. Zagotuję 5 minutek. I do szparagów masełko, sól, pieprz, bazylia i pół cytryny do tego wcisnę. Wyciśniemy cytrynkę do obiadu, a może i do kolacji. Może wieczorem też coś pościskamy.